Witamy, słuchajcie, nie wiem, jak się uda, to jeszcze dzisiaj ten odcinek wleci, także napiszcie 100 lat Rafałowi, bo dzisiaj 9 luty Rafał kończy 20, słuchajcie, 7 lat.
A nie 8?
Także...
8.
8? Nie no, jesteś 98?
No Paweł.
28.
Widziałeś?
Jak C328. No po prostu jestem miły, no. Zawsze było, że Rafał jest taki młody, a to patrzcie, już prawie 3 dyszki ma. I cały czas kawaler, także szczęśliwy jest chłop. Także <laughs> napiszcie mu tam w komentarzu, a 2 dni temu miał nasz tata urodziny, tata jest 7,2, więc wychodzi, że 54, tak?
Tak.
Dobrze liczę? Dobrze, no to już się trochę poprawiłem z tej matmy. Także co, słuchajcie, 100 lat dla Rafała i 100 tysięcy subów już niebawem, także myślę, że w tym miesiącu. Dość gadania, od razu startujemy z tematem. Mamy dzisiaj nieprzypadkowo tutaj taką ekipę. Na pewno jakieś paczki poprzychodziły, no to Krystian, ty się bierzesz za swoje halogeny, które przyszły tutaj od Bartka, tak?
Nie ma sprawy.
Adaś, co będziesz robił?
Nie wiem jeszcze.
No ale na pewno co?
Coś przy pompie się pokręci jeszcze, bo tam ten spływ jeszcze trzeba wziąć dokończyć.
Rolkę zmienić?
Którą rolkę?
Bo się pasek będzie zrywał.
A no tak.
Nasi internauci wyhaczyli to, nie? Ale Rafał, tą rolkę zmienić, to pewnie musicie od nowa wszystko wypalić, wytoczyć, nie?
Tak. Nie, no trzeba przełożyć. No od początku to wiedziałem, że jest źle, ale na razie chciałem tak zostawić.
No, ale słuchajcie, ja myślę, że na pasek rozrządu, no to takie silniki chodzą na pasek rozrządu, więc nie bójcie się, ten pasek nie pęknie, nie? A nawet jak
No nawet jeśli pęknie, to się nic nie stanie.
Nie.
Nie?
No oczywiście, że tak.
nic się nie stanie, a dwa, że ten traktor, no on raczej, co, w paszowozie nie będzie chodził, nie?
No raczej nie.
Więc on jest tylko ma wytrzymać 100 metrów. Także nawet jakbyśmy tych pasków, ale nie, nic się nie stanie.
Nie, tam nic się nie stanie z tym, to na pewno.
Ale słuchajcie, patrzcie, oświetlenie, dbam o auto, cały czas macie w opisie tego filmu, jedyne 1399 i no już robi to robotę. Nie musimy żadnymi lampeczkami nic doświetlać. Po pierwsze, lepiej to widać na filmie, a po drugie, najważniejsze, no lepiej się robi, nie?
No tak. Nie no, jaka tu jest różnica przedtem, jakie tu były lampy, a jaka jest teraz.
Także Ada... No.
Już nie trzeba tej małej lampki używać, nie?
Ty, no patrz, przedtem gdzie ta lampa stara była?
No były
Dwie.
Gdzieś tu na tej wysokości, no nie?
Ale one jeszcze
dwie.
No i jak ja na przykład wtedy patrzyłem w gniazda od wtrysków, to musiałem świecić, a teraz jak to jest, to nie muszę w ogóle.
nieraz nie chciały działać. No tak, nawet lepiej, nie? Niż ten. I co tam, Krystian, podobają ci się?
Będzie gitara.
6 halogenów. Słuchajcie, uznaliśmy...
Ale musisz zamontować, nie?
Zamontować?
Obiecałeś?
Dobra, zaraz będziemy montować, no.
A jeszcze tu to muszę ten dywan.
I teraz tak, będzie 6. Jednak uznaliśmy kwadratowe. Z przodu 4, z tyłu 2. I zobaczymy, jak ustawimy, czy tu nie będzie martwego pola, bo one mają 180 stopni, ale...
No tak mi się zdaje, że tutaj w tym miejscu na środku będzie.
No to zobaczymy.
Od biedy może sobie jeszcze te małe na pałąki pozakładać.
Zobaczymy.
I żeby w bok, żebyś miał.
To jeszcze zobaczymy, jak przyjdzie.
Ale to najpierw trzeba zaświecić i dopiero wtedy coś tam dyskutować, nie?
Mhm.
Dobra, Rafał, tu mamy jeszcze jedną paczkę, słuchajcie, Robert Agrosaf wysłał nam. Także już odpakowujemy.
Tu jeszcze jedną i tu jest. I tu jest jeszcze jedno.
Także zanim chłopaki odpakują, to ja powiem, że tak jak zwykle na tym kanale jesteśmy wspierać osoby potrzebujące. Także słuchajcie, pierwszy link w opisie tego filmu, mamy link do zbiórki. Nasz widz, który też jest zajarany motoryzacją, bo pracuje w sklepie z ciężarówkami. Jego córeczka Zuzia urodziła się przedwcześnie z wagą 1200 gram. Także słuchajcie, zbieramy na operację serca. Pierwszy link w opisie tego filmu. Cel zbiórki to 20 tysięcy. Ja wczoraj patrzyłem, było 5 tysięcy, także słuchajcie, wystarczy, że każdy z Was w tej chwili przeleje złotówkę i już mamy cel osiągnięty. Także już z góry tym osobom, które się włączają w zbiórkę, dziękujemy z Rafałem standardowo, jak na każdą zbiórkę przekazujemy 200 złotych. No i zachęcam, pamiętajcie, dobro wraca, obyśmy my nigdy nie musieli z takich zbiórek korzystać. Także już wszystkim tym, którzy wpłacili, bardzo dziękuję. A teraz przechodzimy do filmu. Dzisiaj się będzie dużo działo. Każdy ma jeden traktor, a ja mam za zadanie inne mam zadania, bo jadę tak, jadę po alternator, nie? Tutaj, bo już mamy alternator od tego tutaj satiowozu sprawdzony. Znaczy on chyba był po prostu do regeneracji, także już mamy to zrobione. No i jesteśmy już po wstępnej pierwszej jeździe tego traktora, ale pewnie to zobaczycie w kolejnym odcinku, bo nie zdążę tego tutaj wrzucić, ale nie ma maski i tak dalej. No i Krystian z Rafałem tutaj wieczorem, nie wiem, czy mi się uda coś z tego zmontować, pewnie nie będzie za dobrze widać, bo było ciemno, a w traktor jeszcze nie ma oświetlenia, ale Krystian z Rafałem już jeździli. Rafał się lekko uśmiecha, także oglądajcie, bo myślę, że te obiecanki, cacanki, jest co oglądać, co tam Rafał te 500 newta wymyślił, to ma szansę się
Jest co oglądać. Tylko szkoda, że już ciemno było, ale...
No.
sprawdzić. Co to jest? Didopony?
Tak.
Weryfikacja paczki, co to?
Się znaleźliśmy chyba.
To jest to samo co od Roberta.
A to jest to samo, to jest, aha, dobra. No i tu mamy 5 halogenów właśnie. Także tak, ja jeszcze w międzyczasie tutaj, a jeszcze przyszedł zamach do Nissana, to wam tylko pokażę, ale o tym będzie osobny odcinek. Ale to na zamach od Otoczaka i słuchajcie, ja w ogóle nie wiedziałem, że ten Otoczak to jest ten właśnie bardzo dobry kumpel Roberta, tak? To dopiero, tak, teraz dopiero właśnie poskładaliśmy z Rafałem dzisiaj klocki, że my zawsze wysyłaliśmy sprzęgła, zamachy, wszystko do Otoczaka, jak jeździliśmy na 1/4 mili, a tu się okazuje, że Otoczak to też w tractor pulling bardzo zaangażowany, no bo robił do pulera koło zamachowe i w ogóle.
Znają się, nie? Dobrze.
Także teraz do Nissana tutaj zrobił. Adaś, chodź zobaczyć i pokażę, jaki zamach. Widziałeś kiedyś tak wyfrezowany zamach?
Ło, jakie leciutkie.
No, ale podfrezował, co? To było wszystko pełne.
No tak.
Nie? I tu zobacz.
No ale wiesz, tym lżejsze koło, tym lepiej, no nie?
No niby tak, ale jak...
Bo wtedy moment ci się wzrasta.
No tak, tak. Ale tu jak wszystko wybrane, nie?
O kur...
No, miał 14,3 kg, a teraz ma 7,5, nie?
A będziecie go wyważać jeszcze?
On wyważony jest.
A, wyważony.
Na pewno ma to tu, patrz, widzisz?
A, tu jest, no.
Ja nawet jak na 1/4 mili robiłem, to z 2-kilowego koła pasowego toczyliśmy na 1,5 kilo i wysłaliśmy do otoczaka na samo wyważenie. Już coś daje, nie?
No oczywiście, że tak.
No, dobra. Zobaczmy, co tam panowie odpakowali.
Teraz damy.
Patrzcie, bo wy wszyscy pisaliście, żebyśmy blachą obijali drzwi, a my poszliśmy inaczej. Zareklamujemy naszych wszystkich sponsorów, bo przecież TRAVI_GARAGE to tylko sponsorzy, więc ich chociaż zareklamujemy.
A mój baner?
No właśnie Krystiana baner, bo Krystian jest największym sponsorem. No, ma największego ma. <laughs>
Nie, jeszcze Dawid jest przecież. Wszystko.
No, Dawid jeszcze, no.
No my też musimy jeszcze zamówić.
Tak, jeszcze Satio musi być.
Zobaczymy, jak on wygląda, bo nie.
Jak Satio, to i Hydra System, nie? No chyba się nie pogryzą, co?
No.
Dwa systemy nawigacyjne.
A czemu by nie? A czemu by nie?
No, my się lubimy, słuchajcie. Niektórzy myślą, że te firmy i tak dalej, to tam się, kurczę, a to generalnie pod spodem wszyscy się lubią, nie?
No tak.
Wszyscy normalni. <laughs>
Znaczy nie, na zewnątrz to się wszyscy lubią, a pod spodem to już jest inaczej.
No, jak...
<laughs> Ale to jest różnie tam, no.
<laughs> Dobra, Dawid nie obejrzy tego odcinka, możesz powiedzieć coś. <laughs> No, także... Dobra, aha, i słuchajcie, za tydzień równo my z Rafałem robimy tripa do Rzeszowa. Tarnów, Rzeszów, Kraków. Z Rafałem robimy tripa i przywozimy już, słuchajcie, takie samo turbo po regeneracji. Ładnie w takiej termoizolacji, taki kolektor. Przywozimy już właśnie tutaj do Satio wozu. I wtedy jak już tu Adaś pompę, rurki, wszystko powygina, no to my wrócimy z Rafałem we wtorek wieczorem, to w jakąś środę można odpalać. Czyli w następnym tygodniu w środę można przepalać.
Ty to terminy lubisz dawać.
Adaś, masz tydzień i 2 dni.
Coś tam się ogarnie.
No, nie,
Urlop się przesunął, to coś tam się ogarnie.
tak, wbrew pozorom nie jest to tak źle, nie?
Nie, no coś tam jeszcze się podziała.
No ale co, rureczki są, a
Wiesz co, teraz sobie pójdę na tokarkę. Stoczę sobie ten gwint. Nie, i muszę sobie przymierzyć, żeby tu do spływu, żeby można było tutaj jeszcze tą rureczkę już od spływu, żeby można było przykręcić.
I słyszałem, że tutaj też na opaski pójdzie, tak?
No jak?
<laughs> Na trytytki.
Przeźroczyste? <laughs>
<laughs> Żeby było widać, czy nie ma tych bąbelków.
No.
I przezroczyste te... Normalnie od spryskiwaczy weźmiemy, nie?
No tak.
<laughs> Dobra, słuchajcie, to tyle chyba na razie. Jeszcze ewentualnie zobaczymy, co tam od Roberta przyszło.
A jest maszyna.
Ulala, piękny.
Traktor pulling.
A to z tego roku jest, nie? To pewnie wisiał gdzieś ten plakat. A jakie ma wymiary?
On jest 2 chyba na 1,5 mi się wydaje, że będzie.
Mi się zdaje, że tak.
No, będzie większy.
Ale tam potrzebujemy dwa. No to dobrze. Czyli na szerokość idealnie.
Raczej tak, no przymierzmy jeszcze, ale może jest szerszy.
A tak, pamiętam, tu są sponsorzy. Właśnie, tak.
Ciebie tam nie ma? Ale to tam można zawinąć, wiesz?
Nie lepiej tam na samą górę go?
Tego by trzeba na samą górę dać.
No, na samą górę. A tu jeszcze coś jest, tak? Jeszcze jeden jest. O, pistolecik, kurczę. Rafał, coś malowałeś, a przystawkę. Trochę nam się tu bałagan wkrada i to będzie pewnie dzisiaj moje zadanie, żeby ten bałagan tutaj ogarnąć.
Masz ten drugi?
Do samej góry nie, już daję ten. Adaś już mnie hejtuje, że tylko do tego jestem. A, to ja się nie przejmuję.
Dobra, pomogę ci. Pogodzimy się może.
A czemu kładziecie tu na mój silnik? Tu. O, tak bym musiał Karchera chyba zobaczyć. W drugą stronę.
No to też woda.
Znam gościa.
Kojarzysz?
No. Dobra. Tylko ten jest w drugą stronę ma... Co, z metr? Nie, więcej ma niż metr. Weź no tą miarkę z kieszeni wyciągnij.
B20.
Nie podejdą tu na lewo na sam dół?
Ty, on ma wymiar płyty ten, regipsowej.
Tam obok może być.
B20.
Albo obok drzwi, no.
No kurde, B27.
1,20 m. To jest... No, ja...
Znaczy musimy naciągnąć to B30.
Metr 30 pewnie.
Rafał w pokoju zamiast regipsu.
Nie, tam obok drzwi może akurat będzie dobrze.
<laughs>
Pokaż.
Że jak dajesz wełnę, nie? To potem tylko takerem takie te...
Bez folii.
No, bez folii.
Z lewej? A, tu przy drzwi. Tu.
No jakby stamtąd był.
No tak. Chyba nie.
No to trochę się zagnie.
Tam, no trochę tam tą stronę.
No tak nie do końca.
No, Robert taki szeroki kół przecież nie ma. <laughs>
A na drugą stronę?
Tylko szersze. Na pewno w tym sezonie będzie miał szersze.
No to tutaj trochę będzie znowu brakować, nie?
No to tak na środek i ten. Tu ten styropian trochę jest dany prościej to.
No bo to akurat robił Rafał.
<laughs>
Krystian wtedy już pojechał. <laughs>
Nie, a jak przyjechałem, to już był tam wyklejony.
No, bo to Patryk z Rafałem robili.
Dobra.
Oni wyuczeni przez wuja Marka i wuja Łukasza. Dobra. A Rafał, jeszcze miałem się zapytać, co to jest? Kogo to jest?
To Mikołaj musi przetuningować.
A czyje to?
Od Leszka.
Leszka. I tu jest farba, na posadzkę też dla Mikołaja.
Aleszka. Ulala.
To musimy zabrać.
I co przytuningować? Co tu zrobić?
To musi wydłużyć ileś tam.
Mhm. A to jest taki full przelot?
To tylko Leszek ma jeszcze dać znać ile.
Nie, jest coś tam.
A jo, faktycznie jest coś.
Także to oni tam się już, tylko mamy to przekazać.
Ciężki, nie? Gruby, nie? Ścianka gruba, nie?
No bo gruba blacha, no. Fajne, nie?
Konkretnie. Fajny, no. Także fajnie. Dobra, dobra, dość gadania. No, Rafał, jak ładnie zrobione, co?
Wiesz co? Inaczej.
Tu.
Krystian.
Czy tu delikatnie bardziej.
Zrób sobie tak.
Chyba nie pęknie, co?
Weź sobie, bo ty masz wszystkie te punkty, tak?
Nie, no tu ile mięsa jest, nie?
Dobra.
Wszędzie.
Weź sobie tu ten Daj sobie tu 4.
Właśnie ja myślałem, że on tutaj będzie też trochę zebrany.
Tylko weź te wewnętrzne sobie daj jako
I wtedy by rozrusznik podszedł?
No, ale pewnie nie podejdzie.
skupione, żeby dalej ci świeciły, a te półokrągłe sobie daj na bokach.
Ale jest kurde luks to.
No.
I będziesz mieć jakby tego, że skupione, czyli w dal, a z boku będziesz mieć te...
No.
Wyważony, no pięknie, nie?
No i o co chodzi?
Mhm.
I zobaczcie, można mieć tanim sposobem, Rafał wymyślił sprzęgło, nie? Do takiego Nissana.
No się okaże, ale powinno działać. No.
Powinno działać raczej, no.
Mhm.
Dobra, ja jedę po ten alternator i tego. I tyle w temacie na razie, nie?
Mhm.
Rafcio.
Co tu jeszcze mamy?
No, fajny prezent. To, co mówiłem na filmie.
Tak, to jest do uszczelek ewentualnie jakieś tam otwornice takie.
Co prawda pół Włocławka zjeździłem, ale no. <laughs> Masz.
No jest. Nie trzeba było, naprawdę, Adaś.
Ty nawet Rafałowi zamiast, nie wiem, na urodziny kupić, nie wiem, tort czy coś, to wybijaki, <laughs> żeby miał do
Tort też jest.
<laughs> Nie no, ekstra, nie?
roboty. No, no.
Ewentualnie podstawa do tortu.
<laughs>
Nie, na takie sporadyczne tam wybijanie to w zupełności wystarczy.
Tak. Właśnie miałem coś takiego pożyczone kiedyś od wuja Sławka jedno.
Mhm. A to jest łuski z wojny.
No to petarda.
No.
Secesyjny jeszcze.
Secesyjnej, ty secesyjnej.
I tu mamy co, wiertareczkę?
Dobra.
No, ta giętareczka, nie wiem, czy to zda egzamin, czy nie zda, może jo.
Do rurek?
No, tools.
Tak.
Znaczy ci powiem, że...
Aha, i to tak będzie trzeba.
No.
No zobaczymy, no Adaś trzeba będzie musiał coś wymyśleć.
Jeszcze makaron by na tym zrobił.
Jeszcze tak będzie dobrze szło, że...
To hydrauliczny będziemy zakuwać.
No.
<laughs> Zaginać.
Od klimy wszystkie, od pneumatyki w bizonie.
No.
Zero.
No tam na tą skalę to bym nie zwracał uwagi, ale...
I tak trzeba na oko, nie? Jechać.
No tak.
No dobra.
Czarna. I wyciory?
Wyciorki. Jak ty byś chciał tam
No to tu będzie trzeba pewnie po wtryskach zaraz, nie?
wziąć, poczyścić sobie otwory?
Wykorzystać.
Pamiętaj, Paweł, że jak się będziesz budował...
Jak się budował, tak? No.
Jak się będziesz budował, nie? No to majster jak idzie ze swoją poziomnicą, to jest 20 tysięcy zawsze drożej, nie? A bez poziomicy 20 tysięcy mniej.
No, no, no.
No.
Wtedy robi no sznurek.
Nawet sznurka do oka.
<laughs> No, no, no. Butelką, nie? <laughs>
<laughs> Po setkówce.
Winko wypijasz i butelką od góry <laughs> narożniki i tym takim malowali kiedyś, taki wałek z wzorami był, nie?
No. No.
<laughs>
No z butelkami to akurat racja, bo sama jeszcze u siebie po dniu dzisiejszym mam tak zrobione narożniki.
No ale no wiesz, no,
Ale to był bardzo dobry pomysł i...
No ciekawe, no nie?
szybciej szło i źle nie wyglądało, nie?
No tak.
U nas tam w starym domu, bo tam jest glina, tylko szczyty dziadek nasz rozebrał i postawił murowane. No to tam wszędzie to jest i jeszcze jest polepa, nie?
Mhm.
Tam się fajnie wierci w tej polepie, nie? <laughs> Tylko że wiesz, jak za mocno pójdziesz wiertarką, to odpada tak konkretnie już, nie?
A fajnie, fajnie wszystko trzyma.
A ja tam potem w narożniku, jak wszystko odpadło, no to siatka MPEG zrobiłem i do dziś dnia jest luks.
On się pomyli z powołaniem.
No chyba tak.
Ty, no my z Rafałem robiliśmy mieszkania, to jeszcze zanim był kanał. Jeszcze dzisiaj dyskutowaliśmy, że jedno mieszkanie Rafał robił, jak już Adriana tutaj Jokera był ciągnik.
No. Tak.
Dobra, dość gadania. Dzisiaj taki, słuchajcie, tylko odcinek o niczym, ale też taki nieraz... Nie. O, słyszycie? Oni już chcą jechać, tylko żeby wieczorem się zobaczyć w internecie i już do domu. No. Potem wysyłają mi zdjęcia, jak całymi rodzinami, z żonami siedzą. Słuchajcie, w niedzielę kawka na stole, stoliczek i jeden przez drugiego wysyła zdjęcia, że oglądają, oglądają. Także... Dobra, tyle w temacie. Jeszcze raz tutaj na koniec przypominam, że zachęcam do zbiórki dla Zuzi. Słuchajcie, pomóżmy, mała kwota, naprawdę malutka kwota, a może zdziałać cuda. Cel jest 20 tysięcy, także to nie jest jakoś bardzo dużo, a dla nich tutaj na pewno zrobi to ogromną różnicę.
No, także tutaj już tutaj no, ta korekta rolki już też jest.
Korekta rolki idzie.
No i ostatnio czytałem też komentarz jeden odnośnie wyciągnięcia tej podkładki spod wtrysku i ktoś tam napisał, żeby automatycznym punktakiem wziąć i go ponapunktować i że wtedy wyjdzie. No i tutaj akurat miałem swój punktaczek. No i kurde, wyszła, no nie? Także
Dobry sposób.
no, akurat to jest, akurat sposób jest dobry. Także dzięki bardzo.
Ja jadę po alternator tutaj do tego grzmota, ale jeszcze w międzyczasie zawiozę sobie na sprawdzenie tutaj z Nissana alternator i dwa rozruszniki, zobaczymy, który pójdzie. To się załatwi. No, a tutaj Adaś działa. Co mówisz, gdzie musisz jechać?
Do domu, bo żona wzywa.
Do domu? Żona wzywa?
No.
Oj, ta żona.
Pozdrów tam żonę.
To ty musisz pozdrowić swoją żonę.
A czemu ja? A ty nie możesz?
Mogę. To ty moją pozdrów.
Pozdrawiam cię.
Głupio by było, jakby się okazało, że... No, wiecie co, dobra, nieważne. <laughs> No, jedziemy z Ursusem. To już wtryski siedzą.
A gdzie ty chcesz jechać?
Ja już bym nim jeździł. Pompa siedzi. No, przewody na opaski, tak jak mówiliśmy, to szybko pójdzie.
A. Szybciutko. O.
A tu nie było ten? Tu tak jechałeś, tak?
No.
To ładnie w kolana chłodziło, co?
O pani, klimatyzacja taka była, że...
Nogawki. No, Adaś Świr przyjechał w taki mróz tym Ursusem. Ale przednia szyba jest, to najważniejsze, bo bez tego by było ciężko, co?
No.
Ile myślisz? Patrzyłeś na nawigacji, ile na godzinę szedł?
35 miał tak przy 2200 miał. No to tak 2400 tego to tak 38, 40.
A Rafał, ile go zakręcimy?
2800.
2, to 40 będzie szedł jak Roberta, nie? Na najwyższym biegu.
Powinien szedł, powinien iść.
800 można dać. Ale najpierw tam 2,5.
Ale chyba...
No zobaczymy zresztą.
Ale Rafał, chyba nie będziemy z najwyższego biegu startować tymi Ursusami, co?
A czemu nie?
Jeżeli se poradzi, to z najwyższego, no.
No to jeszcze sprzęgło będzie trzeba mu ogarnąć, no nie?
No sprzęgło z najwyższego nie wystartuje.
Nie sklei, nie?
No teraz przy tym silniku już ma ten.
Ślizgało ci się, nie?
No.
Tak? Ło, to my go nie schamujemy, co?
Zobaczymy.
Nie, on przez sprzęgło nie idzie hamować z wałek.
A w 60 idzie?
Tak.
Ja to się nie znam, ale coś nieraz liznę.
Gdzieś nie?
No właśnie, tu był ten.
Podkładki tu ci daję, to masz śrubki, tu masz.
Człowiek to się całe życie uczy, a głupi umiera.
No, ale najmądrzejsi są zawsze nasi internauci.
To teraz
<laughs> Ale widzisz, tu ci pan podpowiedział z tym punktakiem, tak?
4. No.
Kurczę.
No bajka, nie?
Ale widzisz, kurczę, nawet takie komentarze, coś takiego, no to jest bardzo fajna sprawa.
No i... Ale właśnie to jest...
Ktoś ci doradzi coś tego.
No bo moim zdaniem na tym polega właśnie cała ta zabawa w tym YouTubie, żeby tu się ludzie wymieniali jakimś tam doświadczeniem i nie.
Oczywiście, że tak.
My się uczymy od komentujących, oni coś tu podpatrzą i idzie do przodu, nie?
Oczywiście, że tak.
No.
No ja na przykład z tym automatycznym punktakiem bym na to nie wpadł.
No tak, no.
No. Ktoś tam coś ma doświadczenie, więcej tego rozbiera, nie?
A Rafał, ostatnio ty na studiach, kto ci powiedział, że jak się wierci wiertarką, to te wióry, jak to było?
Kolega, no. No, że trzeba co chwilę odpuszczać i wtedy wióro odlatuje, a się nie owija na wiertle, nie?
A Rafał tego nie wiedział, a wywiercił z milion otworów, nie?
Skąd mogę wiedzieć?
Że ja...
Wiercisz i co chwilę odpuszczasz, nie?
No.
I wiór ładnie odlatuje, nie?
No tak. No tak.
No.
To znaczy nie, jak jest już za długi wiór, to ci będzie na wietrze siedział.
A Rafał tego...
No tak, ale wtedy odpuszczasz i on się urywa, no.
Ale jak mu kawałek i odpuszczasz, to wtedy ten. To wtedy tak.
No.
No ale wiesz, takie głupie.
Rafał nie pomyślał o tym, nie? Tu u was to jeszcze jak se kiedyś będzie remont silnika na, kurczę, sferoidalnych gratach, to tu Krystian to się trochę namęczył, bo to, nie?
Co, czyszczenie?
Porting, nie? Trochę zrobił.
A, głowicy, no.
No, a w tym Ursusie, słuchajcie, tutaj tym 350, no to mamy zawory większe i porting głowicy zrobiony przez Patryka, właśnie, który tam się zajmuje teraz Alfą Romeo. Także słuchajcie, tutaj będzie wynik konkretny. Już niebawem, słuchajcie, hamownia. Jeszcze tylko dopieszczamy szczegóły i wtedy prawdopodobnie schamujemy Adaś tego i chyba tego.
Zobaczymy.
Ja myślę, że tak w lutym to się nawet może odbędzie.
Trzeba zobaczyć, kurde, czy wałek jeszcze w nim działa, bo ja go odpalałem, to tak ten.
Paweł, jeszcze musisz poszukać w starym domu gdzieś.
No. Czego brakuje?
W tym niebieskim pojemniku. Powinien być taki zaworek. Kozioł zostawił, tak.
MBC. Ustawianie.
Tak, i trzeba to tu spróbować zamontować.
Czyli będziemy stroić ręcznie.
Tak, żeby te dwa, no 2,2 bara może tak max na razie, nie?
Mhm. Bo ma chęć więcej pompować.
Mniej więcej. Tak, no pewnie.
A ile teraz?
Rafał już wie.
Co?
A ile ma teraz?
Nie mówimy, bo to będzie w następnym filmie.
Teraz to pompuję dużo, no. Idę w lesie, bo jak nie puszczę gazu, to...
Aha, czyli do oporu.
No przed 2000, no.
No, nie mówimy, bo to będzie w kolejnym materiale, albo już było. Ja nie wiem, jak tam z tymi filmami się wyrobię, ale ten. Ale czekajcie na materiał z jazdą tym ciągnikiem, bo Rafał jak nam na grupę wysyłał od razu na gorąco, jak z Krystianem testowali, to wam powiem, że to jest właśnie najpiękniejsza chwila, jak spędzisz cały rok przy takim projekcie i potem wyjeżdża i nagle są te osiągi, co zamierzałeś. To to jest największa nagroda. Żadne pieniądze nic tego nie odzwierciedli, tylko po prostu największa nagroda. A tu się wszystko składa na sukces. To, co Rafał z 102 tu leje, porting głowic, większe zawory. Tutaj, to co Marcin tutaj zrobił, to jest rura seta, słuchajcie, trąbki w tym kolektorze. No wszyscy, co oglądają na bieżąco nasze filmy, to wiedzą, nie? No i kolektor wydechowy, no turbo wstaje jak szalone. No ja już to słyszałem, widziałem, a wy zobaczycie niebawem na YouTubie.